Spójrzmy na zadanie drugie. Liczba w takiej postaci jest równa. Ja sobie tutaj tą liczbę przepisałam. No i teraz zobaczcie, jak my możemy sobie to wykonać. Otóż na początek zacznę od tego, że pozbędę się, tak mówiąc nieładnie, tej dwójki sprzed logarytmu, a możemy ją sobie wpisać tutaj jako wykładnik potęgi, czyli tej liczby logarytmowanej. No bo jeżeli mamy, załóżmy, taką sytuację, że mamy a logarytm o podstawie b z c, to to będzie tyle samo, co logarytm o podstawie b z c do potęgi a. Tą liczbę sprzed logarytmu wstawiamy tutaj do wykładnika potęgi. Czyli będziemy mieli logarytm o podstawie 5 z 4 do kwadratu odjąć i to samo zrobimy tutaj. Mamy logarytm o podstawie 5 z 1 drugiej do potęgi trzeciej. Następnie wykonam potęgowanie, czyli mamy logarytm o podstawie 5 z 16 odjąć logarytm o podstawie 5, 1 druga do potęgi trzeciej to 1 ósma. Następnie mamy tutaj, zauważcie, odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach, ponieważ w tej podstawie i w tej mamy piątki, czyli robimy to w ten sposób, że zapisujemy jeden logarytm o podstawie 5, a te liczby logarytmowane przez siebie dzielimy, czyli 16 podzielić przez 1 ósmą. Czyli możemy tutaj dalej zapisać, że mamy tak, logarytm o podstawie 5 z 16 razy odwrotność 1 ósmej, czyli razy 8. No i moglibyśmy to sobie co prawda wymnożyć, no ale zauważcie, że 16 można zapisać jako 2 razy 2 razy 2 i razy 2, czyli 2 razy 2 to 4, później mamy 8, 16, czyli otrzymamy tutaj 2 do potęgi czwartej. Ósemkę możemy zapisać jako 2 razy 2 i razy 2, czyli 2 do potęgi trzeciej. Czyli zapiszmy, że mamy logarytm o podstawie 5 z 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi trzeciej. No a tutaj należy w mnożeniu potęg o tych samych podstawach dodać do siebie wykładniki, czyli otrzymamy logarytm o podstawie 5 z 2 do potęgi siódmej. Tak, 4 plus 3 da nam 7. No i to można także zapisać w innej postaci, bo tą siódemkę możemy z kolei zapisać sobie tutaj przed logarytmem. Czyli możemy to także zapisać jako 7 logarytmów o podstawie 5 z 2. No i teraz zobaczmy, czy mamy taką odpowiedź. No zgadza się, to będzie odpowiedź B.